Lotnisko w Helsinkach takie trochę pustawe, nie przypominające tych wielkich lotnisk, jak na przykład w Dubaj. Ludzi niewiele, sklepy otwarte, ale puste. A nic, może dalej będzie coś ok. W każdym bądź razie po części jesteśmy już w drodze. No dobra, co powiedzieć. Orzeł wylądował po raz kolejny. No i teraz szybko do punktu imigracyjnego. Mam długopis, kartkę specjalną mam wypełnioną i zobaczymy. Jesteśmy godzinę przed czasem. W ogóle jest jakimś niesamowitym wyczynem, no ale witamy w Delhi. No właśnie dlatego tak ważne jest posiadanie długopisu, bo można tą kartę wypełnić w samolocie, a nie tutaj stać i czekać, aż jakiś długopis się zwolni. W Indiach trzeba uzbroić się w cierpliwość, a na indyjskim lotnisku w cierpliwość razy dwa. Tutaj na przykład wylądowały bagaże z pasa, no i trzeba sobie to jakoś odebrać. No nic, zmierzamy do wyjścia. Wyjście za te drzwi to pierwszy krok do krainy naciągania tanich taksówek, najtańszych hoteli i wszystkiego co najlepsze. Czas najwyższy przywitać się z delijską rzeczywistością. No i jesteśmy.
Jak na razie ze spokojem, ze spokojem, a my i tak idziemy na metro. Thank you very much. Idziemy na metro, nie na taksi. Umykamy tłumom. W razie czego, to pamiętajcie, że po wyjściu z głównej hali lotniska schodzicie w dół takim korytarzem, dochodzicie do tunelu, właściwie my dochodzimy, właściwie ja teraz dochodzę, no i po prostu dostaję się na metro. A metro jest najtańsze tutaj i ceny ma stałe i jedzie do New Delhi, do, na dworzec New Delhi, czyli tam, gdzie właśnie zmierzam. Jak przyjechałem tutaj pierwszy raz jakieś dziesięć czy dwanaście lat temu, wyglądało to troszeczkę gorzej. Troszeczkę więcej tłumu. No nic, jest godzina siódma trzydzieści, zaczyna się ruch, zaczyna się życie w New Delhi, a my musimy przekroczyć pewien korytarz, który jest pełen niespodzianek, ale to o tym za chwilę ruszamy.
चालीस मिनट पर platform क्रमांक सात पर पहुंचने की संभावना है।
Tak jak mówiłem, trochę nie wiem, co się dzieje. Tu były zawsze tłumy ludzi. Tłok, masakra, a tymczasem nie ma nikogo. Jakby było jakieś święto, albo jakby połowa dworca była zamknięta. No ale nic. Idziemy dalej. To i dobrze, że nie ma tłumu. No i tu też nie ma tłumów. Jestem zaszokowany. Dobra, szukamy hotelu i do później. No dobra, jestem trochę zmęczony, bo stoczyłem walkę o to, żeby w moim pokoju, na moim łóżku było prześcieradło bez plam. Zmieniali dwukrotnie, za każdym razem plamy były. No ale już nie ma. Dobra, na moje nieszczęście mam wrażenie, że nie leci ciepła woda, bo nie grzeje boiler, ale okaże się później. Pokój kosztuje tysiąc rupii za noc, co jest dosyć wysoką ceną, no ale zdaje się, że już normalną teraz w tych czasach. No i szczerze powiedziawszy, mimo wszystko pokój nie jest niczym specjalnym, no ale Delhi jest zimno, w pokoju też jest zimno, nie ma na razie ciepłej wody, coś tam trochę cieknie w kiblu, no ale tylko dwa dni tutaj. Tak. O, to się dzieje u mnie na korytarzu. <laughs> Pokoju <laughs> hotelowym. No ale dobra, nie o tym. A jeżeli kiedyś chcielibyście się dowiedzieć, co w języku indyjskich hoteli oznacza dostęp do ciepłej wody, to tak, jest to dosyć skomplikowana sytuacja i dosyć skomplikowana rozmowa. To, co widzicie za mną, to jest boiler, który, jakby to powiedzieć, rzeczywiście nie działa. No a po co? Jest podłączony, ale no nie działa. No wiadomo, ktoś nie naprawił, zużywa dużo prądu. Tak naprawdę ciepła woda bierze się zupełnie skąd inąd. Oto zobaczcie skąd. Przyznam się szczerze, że byłem zaskoczony tym rozwiązaniem. Nie spodziewałem się, że dostanę tak wielką grzałkę do tego wiadra wody i no cóż, no jest to wliczone w cenę tego pokoju. <laughs> Tak, przyznaję, to pierwszy raz spotykam się z czymś takim, bo widziałem różne rzeczy, łącznie z donoszeniem wody gdzieś z dołu, ale żeby dać gościowi taką wielką grzałkę. Głęboki najazd, woda się grzeje, dziesięć piętnaście minut i kąpiel będzie gotowa. Oczywiście, żebyście nie myśleli, do polewania się służy ten oto kubeczek. A tu woda się swobodnie kapie. Tu się niewiele zmienia. Od zawsze i nigdy. Naprawdę niewiele. A tutaj przy Ramakrishna Ashram Marg, przy stacji metra, mieszczą się całkiem niezłe miejscówki żywieniowe. Od takie małe wózki z robionymi rzeczami na miejscu, na widoku, w niskiej cenie. Warto. Widzę nawet taką, w której jadałem w zeszłym roku. Oczywiście na pewno, na pewno tutaj odbiję i na pewno zjem, i na pewno zjem w tej, bo jest w czym wybierać.
Przyznam szczerze, jestem dosyć zaskoczony, bo rok temu nie dało się przejść przez Main Bazar bez zaczepiania co dosłownie co sekundę. A dzisiaj, no nie wiem, może to prawda, że mają święto i że może jest ich mniej na ulicach, tych sprzedawców, albo że może są łaskawsi dla nas, turystów. Ale faktycznie e, zaczepiano mnie dzisiaj bardzo mało i też jakby na Main Bazarze jest taki trochę mniejszy ruch. No ale być może jest to święto, być może jest teraz nie ta pora co trzeba, być może zaraz jak się lekko ściemni będzie gorzej. Póki co spokojny spacer, bez żadnych nerwów. Owszem, czasami trochę zaczepiałem tuk-tuka, ale przyznam szczerze, że jakbym miał oceniać Delhi po dzisiejszym dniu i po dzisiejszej wizycie, to musiałbym powiedzieć, że trochę się uspokoiło. Ale znając Indie, to tylko pozory i na pewno się mylę. Mundzio, ten obiad to dla ciebie. Tak, Mundzio, jemy po pankowemu na dobrym, prawdziwym hinduskim stoisku. Chole batura dla ciebie, Mundzio. Oczywiście, jak to w tradycyjnej indyjskiej kuchni B H P, to raczej jest ostatnia rzecz, którą, o którą chcielibyśmy się spytać. Ale co najważniejsze, smak jest taki, jak należy. No więc czekamy. A. No to Mundzio, smacznego życzę. Na pewno się tobie spodoba. Chole batura, zielony sos, cebulka, puri. Proszę cię bardzo. I dziękuję za kawkę. I smacznego raz jeszcze.